Dzień dobry kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj powiem Wam, że zaczynamy całego vlogmasa od wypadu po, no właśnie, po okularki. Bo ja stwierdziłam już jakiś czas temu, że ostatnio dużo czasu spędzam, wiecie, gdzieś tam przed ekranem, naprawdę sporo, więc przydałyby mi się okulary takie typowo do pracy. Na dzisiaj mam umówioną właśnie wizytę na badania, także najpierw zabieram <laughs> Was ze sobą na badanka. No i zobaczymy, na czym się to skończy, na jakichś okularach dłuższych, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że skończy się tylko na takich okularach typowo, wiecie, pomocniczych. Nie! Co ty w ogóle krzyczysz tam? Nie, mam nadzieję, że na takich, wiecie, zwykłych, które mi tylko pomogą jakby przy pracy, no, na komputerze przede wszystkim. Także nie będzie takich.
Takie pingle będą. Takie.
Na pewno nie. <laughs> Zobaczymy, dobra. Ja wcześniej nigdy okularów ogólnie nie nosiłam, więc trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że teraz też się obędzie i będą to tylko okularki pomocnicze, także ruszamy do auta i jedziemy do okulisty. Wsiedliśmy właśnie do auta, także ruszamy do okulisty. Powiem Wam, że ja ogólnie trochę się stresuję tym wyjściem. <laughs> Powiem Wam szczerze, bo chciałabym, żeby wszystko z tymi moimi oczami było w porządku, żeby nie wyszły tam jakieś, no wiecie, niefajne rzeczy, także troszeczkę się stresuję. W ogóle przed chwilą dopiero Michał mi uświadomił, że tam jest więcej badań. Ja myślałam, że tylko będzie takie badanie typu tablica, że tak jak w szkole, bo ja nigdy nie byłam u takiego okulisty, wiecie, bo nigdy nie miałam problemów z oczami, więc byłam tylko na takich rutynowych badaniach, kontrolach. A tutaj i myślałam właśnie, że będzie ta tablica, że będę musiała czytać literki, a Michał już mi mówi, że nie, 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 że tego będzie znacznie więcej, więc się trochę stresuję. Wyszłam właśnie od okulisty, także zaraz wsiadam do auta i jedziemy już do domu, wszystko Wam powiem w samochodzie. Jestem już po wizycie, powiem Wam, że no nie do końca jest tak idealnie chyba, jakbym chciała, bo póki co nie dostałam okularów, ale troszkę się podłamałam, bo muszę, wiecie, poćwiczyć oczy, przynajmniej tak mi powiedział mój okulista.
Bo są trochę przemęczone i dostałam takie specjalne jakby okulary, one się nazywają flipery i muszę je teraz ćwiczyć przez najbliższe 2 tygodnie i to codziennie będę musiała robić po kilkadziesiąt razy. To nie będzie, że raz, dwa, trzy, tylko prawie 40 razy na oko i no wtedy będę się musiała zgłosić, także no jakby wiecie, mam nadzieję, że uda mi się dokonać jakiegoś progresu przy pomocy tych fliperów, ale zobaczymy, także no cóż, no pewnie jak już wrócę dzisiaj do domu, to zaraz będę ćwiczyć, bo muszę się za to wziąć, naprawdę. Wróciliśmy już do domu, zdążyłam się, wiecie, przebrać już tak trochę dres i ogólnie ogarnąć i powiem Wam, że mogę Wam wreszcie pokazać te flipery, o których Wam mówiłam na początku, bo z tego, co się dowiedziałam, no to rzeczywiście muszę trochę więcej jakby zacząć nimi ćwiczyć po prostu, więc zamierzam sobie za chwilkę zrobić takie pierwsze ćwiczenia, więc mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Dawajcie znać w komentarzach, czy może ktoś z Was nosi okulary, już wcześniej o czymś takim słyszał. Ja, tak jak już mówiłam, no nigdy wcześniej nie miałam okularów, więc takie ćwiczenia też nie są mi znane, więc muszę się jakoś do nich przyzwyczaić, no i poćwiczyć, bo mam 2 tygodnie. Serio, 2 tygodnie muszę się zmobilizować, żeby, wiecie, była jakaś poprawa. To zobaczcie, tak się prezentują te właściwie flipery, chyba flipper to się jednak nazywa, trochę jak wiecie, ten, nie rekin, to był ten drugi, ten dobry, delfin, o, była taka bajka, znaczy film, flipper, dobra, nieważne, <laughs> tak mi się przypomniało. Dobra, tak to wygląda i słuchajcie, no ja to sobie muszę, wiecie, tak ćwiczyć, że wiecie, zakrywam jedno oko, mogę albo ręką, albo sobie jakąś, nie wiem, opaskę założyć, cokolwiek i robię tak i przykładam sobie te szkiełka do oczu i próbuję coś odczytać. I robię to tak, wiecie, zmianę co 3 sekundy. No i najlepiej, żeby wszystko wtedy było, wiecie, tak idealnie wyostrzone, żebym wszystko dobrze widziała. No ja Wam powiem szczerze, że akurat z tym jednym szkiełkiem wiem, że mam trochę problem, bo rzeczywiście tak szybko tej ostrości nie łapię, muszę trochę właśnie to poćwiczyć. I to samo ćwiczenie robię na jedno oko i na drugie, także zaraz sobie przyniosę jakiś tekst. Mogę nawet próbować, wiecie, jakby ćwiczyć to gdzieś przy telefonie, w sensie, że z telefonu mogę czytać, mogę wziąć jakąś gazetę, opakowanie po czymś, cokolwiek. Ważne, żeby, wiecie, wykonać to ćwiczenie i uwaga, to jest w ogóle hit, nie? Bo ja to muszę zrobić 35 razy. Także trochę tych ćwiczeń na mnie dzisiaj czeka, ale biorę się do pracy i zaraz zaczynam, no bo mam 2 tygodnie i po prostu muszę, muszę to poprawić, serio. Ja stwierdziłam, że nie będę nic, wiecie, brała sobie z takich rzeczy jakby, no nie chcę czytać z telefonu, bo nie chcę, żeby znowu ten mój wzrok, wiecie, był męczony przez ekran. Także postawiłam akurat na jakby taką, no nie chcę powiedzieć na gazetę, no nie na gazetę, wzięłam kalendarz po prostu, bo tutaj akurat widzę, że mam różne czcionki, wiecie, wszystko tak fajnie rozpisane i mogę to sobie spokojnie dalej odsunąć, żeby zacząć czytanie, także zobaczymy. Ja sobie tak po prostu zamknę oko na razie i spróbuję to zrobić o tak.
Uch, powiem Wam, że no... Na razie mi średnio idzie, bo dzisiaj dopiero zaczynam, więc muszę jeszcze trochę poćwiczyć, ale mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie widać jakieś efekty i mam nadzieję, że jak usiądę, wiecie, tak za 2-3 dni to już będzie lepiej. Ogólnie, jeżeli rzeczywiście mi się to poprawi jakoś szybciej, no to mogę się zgłosić już po, wiecie, jakby tam kolejny ten flipper taki z inną jakby, ja nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, albo jakby z innymi wartościami, wiecie, o co chodzi. No i wtedy zobaczymy, co dalej, także póki co idę ćwiczyć. Patrzcie na to. Lejsol usnął z maskotką na głowie praktycznie. Z Pumbą. Dobra, nie będę jej budzić. Dobra, poćwiczyłam trochę. Powiem Wam, że czuję, że moje oczy po prostu oszalały przez te ćwiczenia, serio. Bo dużo razy, wiecie, obracałam te szkiełka i wszystko razem. Także teraz ewidentnie pora chyba na jakąś herbatkę. Ja bym się napiła czegoś ciepłego, taką fajną herbatkę zimową. Także zaraz pójdę zrobić. Zapytam jeszcze Michała, czy on też ma na coś takiego ochotę. I jeszcze muszę usiąść na chwilę, no właśnie, znowu słuchajcie, do laptopa, bo chciałam zobaczyć jakieś prezenty dla Misi. Ja jeszcze dla niej nic nie mam. Nie za bardzo wiem, co jej kupić, więc muszę coś pooglądać, wiecie, i znaleźć coś idealnego. Także mam nadzieję, że się uda, że coś fajnego znajdę. Rany, sorry, ale ciemno, ale musiałam się przetransportować do kuchni. Dobra, robię herbatę. I tak jak myślałam, zdążyłam przybyć do kuchni i Michał też stwierdził, że jednak wypije herbatę, więc robię dwie herbatki. I nie wiem, normalnie bym powiedziała, że usiądziemy sobie, obejrzymy coś na Netflixie, ale szczerze, chyba mi się nawet nie chce nic oglądać na razie, więc... O rany, Lejsol, jak się w ogóle wyleguje, muszę Wam to pokazać. Patrzcie na to, patrzcie na Lejsola. Zobaczcie to. Lejsol jaki rozwalony. Śpi ze swoją zabawką, nie? No tak, no kto to tak w łóżku śpi, co? Kto tak w łóżku śpi, że wyjechał cały z łóżka, co? Kto tak śpi, Lejsolu? No właśnie, no i jeszcze Pumba na głowie, nie? No najlepiej, tak, no wiem.